Nazgul. Skryta pod kapturem nicość, ludzki cień, ikoniczna postać wysłannika ciemnych sił, posłańca strachu, który nigdy nie przestanie cię ścigać. Postać, której wizerunek w największym chyba stopniu wpłynął na kształtowanie się estetyki zła we współczesnej kulturze popularnej, a zarazem postać, której zrozumienie może stanowić najlepszy przyczynek do krytyki tej kultury. Nazgul, ucieleśnienie pustych dążeń, pozbawionej wizji transgresji, ślepego światożerstwa. Nazgul, czarny jeździec depresji. Opowieść o Nazgulu należy zacząć nie od tego, kim jest, ale od tego, jak działa. Niemal każde wspomnienie o Nazgulach na kartach Władcy Pierścieni wiązane jest ze wzbudzanym przez nie strachem czy nawet lękiem, który wzrastał wraz z ich bliskością, zaś w momencie bezpośredniego lub niemal bezpośredniego fizycznego kontaktu prowadził do choroby, którą w Gondorze nazywano czarnym cieniem. W piątej księdze Władcy Pierścieni w rozdziale Domy Uzdrowień czytamy: Ostatnio wszakże sztuka uzdrowicieli zawodziła. Szerzyła się bowiem nowa choroba, na którą nie znano rady. Nazywano ją czarnym cieniem, ponieważ jej sprawcami były Nazgule. Dotknięci nią chorzy zapadali stopniowo w coraz głębszy sen, potem milkli i śmiertelny chłód ogarniał ich ciała, w końcu umierali. Lekarze i pielęgniarki w domu uzdrowień podejrzewali, że właśnie ta straszna choroba nęka niziołka i księżniczkę Rohanu. Przed południem oboje chorzy jeszcze mówili, szepcząc coś jakby we śnie. Opiekunowie pilnie się temu przysłuchiwali w nadziei, że dowiedzą się może czegoś, co pomoże w zrozumieniu ich cierpień i znalezieniu na nie ratunku. Lecz chorzy wkrótce umilkli, zasnęli głębiej, a gdy słońce schyliło się ku zachodowi, szary cień powlókł ich twarze. Sam zewnętrzny opis objawów choroby obserwowanych przez postronnych mógłby być niewystarczający do skojarzenia jej z depresją. W powieści mamy jednak szereg ujęć pokazujących ów czarny cień z perspektywy doświadczających go postaci. Pominąwszy zranionego na wichrowym czubie ostrzem Morgulu Froda, w przypadku którego możemy mówić również o destruktywnym oddziaływaniu jedynego pierścienia, najbardziej interesujące przedstawienia tych chorobliwych doświadczeń otrzymujemy w kontekście innego hobbita, Meriadoka Brandybucka. Merry po swoim pierwszym, bardzo bliskim spotkaniu z Nazgulem w Bree opowiada przyjaciołom o obrzydliwym śnie oraz poczuciu rozpadania się. Doświadczenia te przyjmują jeszcze skrajniejszą formę w chwilach opisanych w przywołanym już wcześniej rozdziale Domy Uzdrowień, tuż po tym, gdy Meriadoc dosłownie przykłada swojej ręki do zabicia wodza Nazguli. Czytamy, co następuje.
Meriadocowi dłużył się ten marsz nieznośnie. Szedł jak w koszmarnym, niezrozumiałym śnie, wspinając się mozolnie do jakiegoś odległego celu, którego nie mógł odnaleźć w pamięci. Coraz niklej przebłyskiwały przed jego oczyma światła pochodni, aż wreszcie pogasły zupełnie i hobbit wlókł się w ciemnościach, myśląc: to podziemny korytarz wiodący do grobu, w którym zostaniemy już na zawsze. Podobnych opisów oddziaływania Nazguli, dalszego i nie tak bezpośredniego, doświadczymy na kartach Władcy Pierścieni dziesiątki razy. Na ogół jest ono przedstawione jako specyficzny strach połączony z rozpaczą prowadzącą do apatii w obliczu zagrożenia życia. Takie opisy wielokrotnie pojawiają się w kontekście obrony atakowanego przez armię Saurona Minas Tirith, gdzie żołnierze częstokroć w obliczu cieni czarnych skrzydeł i upiornego krzyku odrzucają broń i rzucają się na ziemię, rezygnując z walki o swoje życie. Wszystko to jednak nie byłoby aż tak, z naszej analitycznej perspektywy, interesujące, gdyby nie fakt, że można znaleźć szereg przekonujących argumentów za tym, że opisane wyżej oddziaływanie Nazguli, upiorna depresja, nie ma, w naiwnym tego określenia rozumieniu, magicznego charakteru, lecz wynika z tego, kim są ofiary upiorów oraz tego, kim są same upiory. Zaczynając od tego pierwszego, rozwój upiornej depresji niesionej przez Nazgule jest ściśle powiązany ze stanem ducha osoby dotkniętej ich obecnością. To dość oczywiste dla każdego, kto miał okazję mieć w ręku najbardziej znane dzieło Tolkiena. Jednak dla tych, którzy nie mieli tego szczęścia lub nie pamiętają, powiem, że z istotniejszych postaci, nie licząc Froda, z przezwyciężeniem Czarnego Cienia najlepiej poradził sobie wspominany wcześniej Meriadoc, najgorzej zaś Éowina. Wszystko to wynikało z ich uprzedniego stanu psychicznego i zostało na głos wypowiedziane przez leczącego ich Aragorna. Merry, oprócz niepokojów współdzielonych z pozostałymi towarzyszami wędrówki, doświadczył jedynie głębokiego smutku związanego ze śmiercią króla Theodena. Faramir przez długi czas zmagał się z brakiem poczucia ojcowskiej miłości, ponadto zaś, obok strażowania w pięknym Ithilien, na co dzień obserwował krajobrazy spustoszonych przez Czarnego Władcę rubieży Gondoru, doświadczył śmierci własnego brata oraz bardziej jeszcze bezpośrednio dziesiątek czy nawet setek swoich podkomendnych i towarzyszy. Meriadoc miał jednak przy tym wspomnienie ojczystego kraju, jasny umysł oraz cieszył się bliskimi przyjaznymi relacjami ze swoimi współplemieńcami, zaś Faramir rozmiłowany był w swojej ojczyźnie, jej historii oraz wciąż ucieleśnianych przez nią wartościach, które pragnął bronić, jednocześnie ciesząc się przyjaźnią Mithrandira, jak zwano w Gondorze czarodzieja Gandalfa, oraz wyczekując powrotu króla. Éowina zaś, przynajmniej do pewnego momentu, jedyną prawdziwie głęboką więź współdzieliła z bratem.
Będąc osobą bardzo ambitną, lata spędziła opiekując się zniedołężniałym Theodenem, pozbawiona nadziei na cokolwiek więcej. Jak to ujął Gandalf, kto wie, co mówiła w ciemności, gdy była sama, w gorzkie, bezsenne noce myśląc o swoim życiu, z każdym dniem uboższym, w czterech ścianach pokoju, w którym czuła się uwięziona jak leśne zwierzątko w ciasnej klatce. Dodatkowym obciążeniem dla niej była utkana ze złudzeń i ambicji pozorna miłość do Aragorna, której ten oczywiście nie mógł odwzajemnić. Będąc bardzo młodą i nie spotkawszy w życiu nikogo, kto pomógłby uformować jej pragnienia, prawdopodobnie najbardziej ze wszystkich odbieranych jako pozytywne postacie w powieści podobna była do upiornych jeźdźców. Dręczona niemożliwym do zaspokojenia pragnieniem stania się czymś więcej, w istocie rzeczy dogłębnie gardząc swoim życiem i okolicznościami, w których przyszło jej funkcjonować. Znamienne dla zrozumienia z jednej strony choroby, jak i osobowości wszystkich wskazanych wyżej postaci są sceny z domu uzdrowień, gdzie Aragorn, jak to ujął Tolkien, jakby zagłębiał się w jakąś ciemną dolinę, nawołując zabłąkanego w niej przyjaciela. Bez problemu udaje mu się wtedy odnaleźć Merego, swojego przyjaciela, oraz Faramira, który przychodzi do niego w ciemności jako do ukochanego i wyczekiwanego króla. W przypadku Éowiny Aragorn nie jest w stanie sprowadzić jej bez pomocy wspomnianego już Eomera, z którym łączą ją najmocniejsze, rzeczywiste więzy. Fundamentem dla przezwyciężenia upiornej depresji, podobnie jak tej znanej nam z codziennego świata, są bowiem bliskie relacje i głębokie poczucie sensu ugruntowane na pozytywnej, harmonijnej wizji własnego życia. To mówiąc, warto zrozumieć, na czym właściwie polega oddziaływanie Nazgûla oraz jego stan. To, kim rzeczywiście jest. Nieprzypadkowo używam tutaj liczby pojedynczej, gdyż Nazgul Tolkiena to nie tyle jakaś postać, co raczej pewien stan istnienia. Literackie ucieleśnienie depresji, w którym dana istota istnieje tylko dlatego, że istnieje. Jest pozbawiona jakichkolwiek pozytywnych dążeń, wizji, woli. Jak wielokrotnie wspomina się w książce, Nazgul przywdziewa czarny płaszcz po to, by ukryć swoją nicość, zaś istotom będącym Nazgulami Sauron ufa bezgranicznie, gdyż ich wola i co za tym idzie istnienie są w pełni zależne od jego woli. Istotą działania dziewięciu pierścieni i tym, co zapewnia ich posiadaczom wieczne, pozorne życie, nie jest jakaś nieokreślona magia, ale właśnie powiązanie z jedynym pierścieniem i co za tym idzie, z Sauronem, nieśmiertelnym Majarem. Posiadacz jednego z dziewięciu pierścieni nie staje się bezcielesnym upiorem przez aktywne działanie Saurona. Bezcielesny upiór, nagie, pozbawione własnego celu istnienie to po prostu coś, co z czasem po nim pozostaje. Zrozumienie tego procesu i jego nieuchronności jest konieczne dla właściwego zrozumienia ostrzeżenia, które sformułował Tolkien, kreując postać Nazgula.
Posiadacze dziewięciu pierścieni nie zostali wybrani bowiem przypadkowo. Tym, co decydowało, była ich spragniona transgresji osobowość, żądza władzy. Nie posiadamy zbyt wielu informacji na ich temat, jednakże przynajmniej trzech wywodziło się spośród możnych Numenoryjczyków z frakcji określanej jako Ludzie Króla. Na potrzeby tego odcinka wystarczy nam wiedzieć, że frakcja ta z jednej strony nienawidziła i szukała sposobu na przezwyciężenie ludzkiej śmiertelności, z drugiej zaś obsesyjnie dążyła do poszerzania swojej władzy. Dość powiedzieć, że ludzie ci prowadzili i wspierali agresywną politykę kolonialną Numenoru skupioną na zagarnianiu kolejnych ziem oraz ich brutalnej eksploatacji będącej de facto łupiestwem. Pozostali posiadacze pierścieni wywodzili się z władców ludów pozostających pod wpływem ciemnych sił, a co za tym idzie, łatwo podejrzewać ich o zbliżone motywacje. Główną zaś mocą każdego z dziewięciu pierścieni było właśnie zwiększenie naturalnych zdolności użytkownika do wywierania wpływu na innych. Były to sensu stricto pierścienie władzy. Na czym jednak polega problem? Oczywiście niemal we wszystkich tradycyjnych, obecnych w naszej kulturze opowieściach żądza władzy, czynienie zdążenia do zwiększania swego wpływu na innych głównej motywacji jest czymś krytykowanym czy niemal potępianym, ale tak właściwie dlaczego? Tolkienowski Nazgul stanowi lepszą niż jakakolwiek inna odpowiedź na to pytanie. Pragnienie posiadania władzy dla władzy, mocy dla mocy jest bezprzedmiotowe. Nie ustanawia i de facto uniemożliwia ustanowienie więzi ze światem i innymi ludźmi. Z wiatrem doleciał ich uszu przeciągły skowyt, jakby krzyk jakiegoś złośliwego i samotnego stworzenia. Czytamy we Władcy Pierścieni, gdy hobbici pierwszy raz słyszą głos Nazgula. Samotność, o której mowa w tym przypadku, to nie po prostu brak kogoś bliskiego, ale utrwalony już brak zdolności do nawiązania jakiejkolwiek relacji. Panowanie, zdobywanie władzy jest czynnością konsumpcyjną. Daje poczucie wypełniania pustki, ale zarazem rozpala nowy głód, nie pozwalając na zbudowanie własnej tożsamości, czyli osadzenie się w tym świecie. Istota pozbawiona tożsamości nie jest w stanie stworzyć niczego pozytywnego, gdyż nie znając innego poczucia niż pragnienie pożerania innych istot i świata, zwyczajnie nie widzi siebie w jakiejkolwiek roli w jakimkolwiek miejscu. Lekcja tolkienowska w tym zakresie pokazuje zaś jeszcze, że żądna władzy jednostka zawsze dochodzi z czasem do etapu, gdy albo nie ma już czego konsumować, albo na dalszą konsumpcję nie starcza jej sił.
Zamiast jednak przywoływać postać Ungolianty czy ujmować problem jedynie poprzez abstrakcję, proponuję eksperyment myślowy. Wyobraź sobie, że całe swoje życie kierujesz się pragnieniem władzy, zaś posiadane i udoskonalane przez ciebie zdolności tylko do tego celu służą. Nie interesuje cię nic innego. Zdobywasz absolutne panowanie nad państwem, powiedzmy wielkości Polski. Twoje słowo staje się dla innych rozkazem, możesz uczynić to, co zechcesz. Co możesz zrobić jako osoba pozbawiona jakiegokolwiek głębszego zainteresowania światem i jego zrozumienia? Co możesz zrobić jako osoba, która jedynie potrafi kontrolować innych? Jaka jest wizja twoich rządów? Co przychodzi ci z tej całej władzy? Jedyna możliwość, jaka narzuca się w tym przypadku, to wywołanie wojny z ościennymi państwami celem zagarnięcia ich ziem oraz ludzi i zdobycia jeszcze większej władzy. A co później, nawet w przypadku niekończącej się liczby zwycięskich kampanii? Zarówno w naszym aktualnym świecie, jak i w tolkienowskiej wizji nie musimy trudzić się poszukiwaniem odpowiedzi na to pytanie, gdyż na ogół żądna władzy jednostka spotyka się w końcu z granicą swoich możliwości. W ten sposób właśnie Sauron usidlił posiadaczy dziewięciu pierścieni. Zasugerował, że da im moc, aby te granice nieco odsunąć, umożliwić nieco dłuższe cieszenie się konsumpcją, światożerstwem. W końcu zaś dziewięciu i w tym osiągnęło swój limit, dotknęło granic. Żaden z nich nie był w stanie pochłonąć całego świata, żaden z nich również nie miał w końcu jakichkolwiek innych motywacji. Istota, która zapełnia poczucie pustki jedynie ekspansją, pustą transgresją, w końcu trafia do otchłani. Obumiera, pożerana przez poczucie bezsensu. Pozostają jej zdolności, które wykorzystywała, by panować nad innymi, ale nic poza tym. Żadnego motywatora. W naszej codzienności taka istota z całą pewnością w jakiś sposób mniej lub bardziej gwałtowny odebrałaby sobie życie. W wizji Tolkiena jej pustkę wypełniła wola Saurona, dla którego posiadające umiejętność dominowania innych istot i pozbawione woli życia ludzkie wraki, cienie, były możliwie najbardziej pożądanymi narzędziami. W ten sposób powstała najstraszniejsza broń nieprzyjaciela – Nazgul, czarny jeździec depresji, ucieleśnienie samotności, braku dążeń i nadziei. To wszystko wyczuwały postacie, które miały nieszczęście konfrontować się z upiorami pierścienia. To wszystko służyło do rozbudzania ich własnego lęku i zabijania nadziei. Oczywiście w tym momencie moglibyśmy się skupić na, jak to się współcześnie mówi, lorowej dyskusji. I chętnie wskazałbym, jak długowieczność czy nieśmiertelność u Tolkiena są pozytywnie skorelowane ze stopniem zaangażowania w świat, jego zrozumieniem i siłą twórczą. To jednak temat raczej na swobodną dyskusję na strumyku.
Tymczasem warto zauważyć, że ostrzeżenie sformułowane przez Tolkiena w postaci Nazgûla powinno wybrzmiewać dzisiaj głośniej niż kiedykolwiek. Żyjemy obecnie w świecie mediów społecznościowych, które czynią obieranie sobie za cele życiowe pustych dążeń zdecydowanie łatwiejszym niż w czasach Tolkiena. Co więcej, często dążenia te można realizować poprzez mniejsze jeszcze niż kiedykolwiek zaangażowanie w świat i relacje z innymi. Wynika to oczywiście z ochlokracji. W jakkolwiek bardziej hierarchicznym społeczeństwie bez łatwo dostępnych środków docierania do mas sięganie po władzę czy manipulowanie innymi wymaga jednak posiadania jakichś zdolności, zrozumienia sztuki wojennej lub nabycia jakiejś wiedzy. Obecnie zaś najłatwiejszym sposobem oddziaływania na innych jest sięganie po popularność przy użyciu środków masowego przekazu, szczególnie internetu. Kariera youtubera czy streamera stoi otworem. Współczesny protonazgul może zdobyć zainteresowanie ludzi, a co za tym idzie możliwość oddziaływania na nich nawet żałośnie naśladując czy imitując ich własne zachowania. W mniej poważnych wersjach może po prostu bawić się w ukazywanie swojego życia w jego najbrudniejszych momentach, de facto będąc nikim, reżyserując jakiś żałosny spektakl. To jednak rola pomniejszych upiorów. Te większe tworzą wydmuszkowe życie, wizerunek oparty na wysondowanych pragnieniach swoich odbiorców. Ich życie staje się festiwalem wciąż pokazywanej w mediach społecznościowych konsumpcji, tworem czysto marketingowym, wciąż dostosowywanym, korygowanym względem aktualnych trendów. Współczesny Nazgul uzależniony jest od ciągłej konsumpcji wyświetleń i polubień, okazywanego mu na każdym kroku uwielbienia, wyrazów fanatycznego naśladownictwa. Sięga po kolejne pierścienie, przesuwa kolejne granice tylko po to, by otrzymać więcej uwagi, by wciąż czuć na sobie czyjś wzrok. I co najgorsze, zaraża tym pragnieniem innych, tysiące razy liczniejszych, którym jednak nie uda się po żadną z tych rozkoszy sięgnąć. Ci zaś szukają w ciemnościach własnych pierścieni, własnych nadziei na to, że kiedyś osiągną cokolwiek, co pozwoli im osiągnąć cokolwiek więcej, co pozwoli im osiągnąć cokolwiek więcej, co pozwoli im osiągnąć cokolwiek więcej. Jeśli dotrwałeś czy dotrwałaś do tego momentu, bardzo Ci dziękuję. Wierzę, że za tym, co robię, stoi jakaś wizja, że wypełnia to jakaś treść. Jeśli możesz, pozwól dotrzeć temu ostrzeżeniu do większej liczby osób. Nakarm polubieniem algorytm YouTube'a, nie dla utuczenia mego ego, ale by przebić się przez czarny oddech internetowych nazguli spowijający YouTube'a.
A jeżeli chcesz zrobić coś więcej i cenisz sobie to, co dobre, piękne i użyteczne, zapraszam Cię na faerie kropka p l, gdzie znajdziesz nasze naturalne mydełka i szampony w pięknych oprawach inspirowanych itindilowymi symbolami z bram Mori. A jeśli zainteresował Cię depresyjny Nazgul z miniaturki, odwiedź Instagrama Agatki, która aktywnie upiększa nasz świat z jednej strony tkając swoje myśli i uczucia w świetlisto-cieniste obrazy, z drugiej pomagając mi współtworzyć kanał Jest Noc, domenę metafizycznego horroru. To by było na tyle. Pięknego czasu. Cześć!